Wiedziałem, że będzie ciężko, ale liczyłem na mocniejszą walkę ze strony mojego zespołu. Pierwsze kilka minut pokazały, że możemy coś zagrać, no ale potem, jak to się mówi, każdy chciał zabłysnąć, nie wiem, czy do gazety, czy do prasy, że on jest najlepszy. W ataku powstał straszny chaos. 14 strat do przerwy. Zastal to wykorzystał. Żeśmy wytknęli w przerwie, przegrywając 16 punktami, podaliśmy 5 piłek w poprzek boiska, gdzie od razu poszła kontra. Uczulaliśmy na kontrę Zastalu. Wszystko się po prostu sprawdziło.
Straty przeciwnika zaważyły na 100% na wyniku tego spotkania, ale myślę, że nasza defensywa w pewnym sensie powodowała to, że parę piłek no, było podane w takiej niekomfortowej sytuacji, organizując atak pozycyjny, ale to nie ma znaczenia. Myślę, że głównie ten mecz wygraliśmy tym, że potrafiliśmy zdobywać łatwe punkty po przechwytach, wskutek dobrej defensywy.